Tak, oczywiście. To jest najbardziej typowa sytuacja, którą widzimy w przeciętnym biurze. Dobre biurko, dobre krzesło. Klasyczne krzesło zalecane przez producentów. W momencie, kiedy osoba siedzi, nic nie robi, jest pozornie wygodny. Kąt jest leciutko rozwarty lub kąt prosty, nie ma, nic się nie dzieje. Kiedy osoba chce pracować, możesz spróbować pracować, pochyla się do przodu. Proszę teraz zwrócić uwagę, jak kąt robi się bardzo ostry. Bardzo ciężko pracują stawy biodrowe, mięśnie trzymające więzadła. Proszę pamiętać, że przebiega tutaj nerw, który jest bardzo pociągany. Plecy w tej chwili, te mięśnie są bardzo napięte. Kości kręgosłupa dociskają przednie powierzchnie, wypychając dyski w kierunku rdzenia kręgowego. Te mięśnie w tej chwili są bardzo napięte, głowa jest sztywna. Brzuch jest uciśnięty, jama brzuszna jest uciśnięta. Jeśli ktoś ma problemy ze wzdęciem albo ciąża, powoduje ucisk na przeponę i ma kłopoty z nabieraniem powietrza. Możesz nabrać dużo powietrza? Ciężko? Ciężko. Przy długiej pracy jest za mało tlenu w organizmie, za mało tlenu we krwi i w mózgu. Niedotleniony mózg powoduje niepokój, gorsze wyniki w pracy. Pracownik musi odpocząć. Czy się podoba, czy się nie podoba. To jest napięte, to jest napięte. Czy możesz wrócić do pozycji normalnej? Teraz jest lepiej. Czy natychmiast wraca dobre samopoczucie? Głowa jest teraz niepodparta. Ramiona są niepodparte. To wszystko w dalszym ciągu ciągnie i nawet jeśli ten odcinek troszeczkę się poprawi, to cały organizm dalej jest zmęczony. To krzesło wygląda bardzo podobnie do zwykłych krzeseł, które widzimy codziennie w biurze. Ale płaszczyzna siedzenia, zamiast odchylać się w tył, ona się odchyla do przodu. W tym momencie wszystkie elementy naszego ciała mamy podparte. Dobrze mamy podparte uda, jest swobodny kąt między udem a osią ciała, staw biodrowy jest uwolniony, dobrze podparty jest odcinek lędźwiowy, dobrze podparte są plecy, mamy dobrze podpartą głowę, ramiona. Wszystkie mięśnie są luźne. One w tym momencie się regenerują. Możemy się leciutko odchylić do tyłu. W tym momencie cały organizm odpoczywa. Ten balans działa bardzo korzystnie na cały organizm. Częstym problemem jest to, że ludzie, którzy mają tendencję do wzdęć, mają troszeczkę większy brzuszek, Ucisk powoduje y, zbyt małą ilość tlenu w płucach, zbyt mała ilość tlenu w płucach y, powoduje niedotlenienie mózgu. Jeśli chcemy teraz pracować w klasycznym krześle, te kąty się bardzo zmieniają na korzyść, na niekorzyść. Teraz, gdybyśmy do przodu się pochylili, proszę zwrócić uwagę, plecy są dalej proste. Ten kąt dopiero teraz dochodzi do kąta prostego. Kolana są podparte i cała siła, cały ciężar ciała przechodzi na kolana. Te mięśnie nie są tak napięte, głowa jest dosyć swobodna. W czasie pracy nie ma uczucia zmęczenia, można jednorazowo znacznie dłużej pracować. Jeśli chce sekundę odpoczynku wziąć, odchyla się pracownik do tyłu i w ciągu kilku sekund jest pełny wypoczynek, dużo świeżego tlenu, mięśnie się relaksują, jesteśmy gotowi znowu do pracy. To jest system aktywny.